Halo, słuchamy Radio Maryja. Bardzo proszę.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, mówi Jolanta.
Skąd telefon, pani Jolanto?
Ja z pytaniem do pana Ziobry z Niemiec, z Nordwestfalii.
A skąd pani dzwoni do nas? Możemy poznać. Słuchamy.
Przegrane dzisiaj wybory przez CDU mamy, to już jakiś plus się robi i odnośnie do pana Ziobry. Panie Ziobro, ja mam do pana jedną prośbę. Czy pan ma Boga w sercu? Dokąd pan będzie tak szykanował prezesa Kaczyńskiego?
No tak, ale pani Jolanto, temat troszeczkę naszego spotkania jest inny, w związku z tym bardzo prosimy o wypowiedzi związane z naszym tematem. Panie pośle, tutaj pytanie było troszeczkę nie związane z tematem, ale jeżeli pan mógłby odpowiedzieć naszej słuchaczce. Jak wygląda sprawa?
Tak, bardzo dziękuję. Otóż myślę, że w dzisiejszej audycji rzeczywiście nie chodzi tu ani o prezesa Jarosława Kaczyńskiego, ani o Zbigniewa Ziobrę, ani o PiS, ani o Solidarną Polskę, tylko chodzi o Polskę. Chodzi o naszą ojczyznę i chodzi o coś, co powinno nas wszystkich łączyć, niezależnie od pewnych różnic, które w sposób naturalny w demokratycznym społeczeństwie mają miejsce. Nie chcę wnikać w historię oczywiście wydarzeń. Przypomnę, że to jednak posłowie czy europosłowie Solidarnej Polski nie odeszli z PiS-u, ale zostali wyrzuceni w sposób dość spektakularny i powiedziałbym uroczysty. Ale nie idzie tu przecież o to, aby w tej chwili rozdzierać szaty, ale żeby szukać wszystkich tych miejsc i sposobów i okoliczności, które mogą nas łączyć.